Kiedy ktoś ma urodziny, czego zwykle mu życzymy? Tradycyjnie żyj nam sto lat. Ile wart ten czasu szmat? Każdej cennej w życiu chwili. Dziś będziemy toast pili. Czego można Polsce życzyć? Iskier niech się w świecie błyszczy, ludźmi, których serca płoną, za ojczyznę wyzwoloną. Mamy piękny dar pokoleń, wywalczony czas bez wojen, kuty żelaznymi łzami. Dzisiaj każdą wspominamy. Jeszcze Polska nie zginęła. Pomóż, by się w górę pięła. Już nie szablą, a przykładem. Wszyscy razem damy radę. Mieszkasz w Polsce? To cudownie. Proszę, rozsiądź się wygodnie. Zostań dobrym gospodarzem, który innym drogę wskaże. Brudzisz, sprzątasz i pracujesz. Płacisz, żądasz i głosujesz. Z tym podejściem daję słowo. Mądry będziesz już przed szkodą. To zbyt wiele? Jestem polskim marzycielem. Co dzień robię coś od święta, byś przykłady te pamiętał. Kto marzenia spełniać zdoła,
Przed tym będę chylić czoła.